I sat down at the ball game yesterday, and a guy came up to me,
Wczoraj wieczorem byłem na meczu i podszedł do mnie człowiek. Nie rozpoznał mnie.
and, and he recognized who it was, and, and, and he wanted to, I, I say this kindly because he was a very nice guy, he wanted to sell me something.
I w bardzo uprzejmy sposób próbował mi coś sprzedać. W dwie minuty wyłożył mi wszystko.
And I mean, in two minutes, he had this all this stuff out. He wanted to sell me something.
Chciał mi sprzedać.
Hey, didn't know anything about me.
Ale nie wiedział o mnie nic.
D- didn't, didn't take time to develop any kind of relationship.
Nie spróbował nawiązać ze mną jakiejkolwiek relacji.
Hey, didn't even go out and buy me a hot dog.
Nie kupił mi nawet hot doga, rozumiesz?
You, you understand?
Właściwie to się na mnie rzucił.
I mean, I just watched this guy do a rush on me. And I knew that he only did a rush on me just to sell me something and then go on to rush someone else.
Wiedziałem, że rzucił się na mnie, a za chwilę rzuci się na kogoś innego.
In fact, when we all got done, he said, now, do you have a name card?
Kiedy skończyliśmy, spytał, ma pan wizytówkę?
I said, no. He said, why not? I said, for people like you.
Powiedziałem nie. Dlaczego nie? Dla ludzi takich jak pan nie mam.
I don't carry name cards for people like you.
Takich wizytówek nie noszę.
Now, I was kind to him, but I wanted to get a point to him.
Nie byłem zbyt miły, ale chciałem mu coś przekazać.
And then I said, if you allow me, I'll help you with something.
Potem mówię, jeśli pan pozwoli, pomogę panu.
And I sat down and I said, you're not connecting.
Usiedliśmy znów i mówię, pan nie nawiązuje połączenia.
You're not getting on my turf.
Nie wchodzi pan na moją częstotliwość, nie zaspokaja pan mojej potrzeby, nie kupił mi pan hot doga z musztardą i chrzanem.
You're not getting on my level. You're not meeting my need. You haven't bought me a hot dog with mustard and relish yet. Are you, are you all right out there? Are, are you seeing what I'm talking about?
Rozumiesz, o czym tu mówię? Dopóki nie zrozumiesz, na czym polega takie nawiązywanie połączenia, masz jak w banku, że...
Until we understand this connecting link, I'm promising you, you'll have, because here's what's happening. If you don't connect with a person, you will lead them at best for a moment,
Bo co się dzieje? Jeśli nie nawiążesz z kimś połączenia, to w najlepszym przypadku poprowadzisz go przez moment tylko.
and then they'll be away from you.
A potem on od ciebie ucieknie.
The only way you can connect with a person is begin to get into their world and meet their needs and find out all about them, and then you begin to get their agenda, put that dream in their agenda, and begin to package it with it.
Nawiążesz z kimś kontakt tylko wtedy, gdy spróbujesz wejść do jego świata, poznać go, a dopiero potem wstawić to marzenie do jego planów. Jak poprowadzić wszędzie i każdego?
So here we are. How do you lead anyone anywhere? It's very simple.
To proste.
One, consider who's the person, what do they need?
Jeden, pomyśl, kim jest ta osoba i czego potrzebuje.
Two, communicate how you're going to meet that need.
Dwa, komunikuj, jak zaspokoisz tę potrzebę.
Three, connect how you're going to meet that need before they ask for anything else or before you ask for anything else.
Trzy, nawiąż kontakt, zadbaj o tę potrzebę, zanim o cokolwiek poprosisz.
And number four, commit.
I punkt czwarty, zobowiązanie.
And you only commit yourself and them after you've done the first three things, after you consider, communicate, and commit.
A zobowiążesz siebie i innych tylko wtedy, gdy spełnisz pierwsze trzy punkty. Pomyślisz, zakomunikujesz i nawiążesz kontakt.